Jestem na polu. Prawdziwe pole. Zgubiłem się. Nie wiem, gdzie są moi rodzice. Uciekłem od nich i się zgubiłem. Na takim pustkowiu. Gdzie mam iść? W tą stronę, w tą, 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 w tą. Co mam się zrobić i pójść do nieba? Tam, tam, nie. Nie wiem. Nie, to jest teraz. O! To tam jest! Widzicie? Nie. Ale nie, ja nie idę. Glizda polarna, Boże! Au, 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 nie! Nawiedzony dom. Nie, ja tam nie idę. A co jest z tym rowie? <gasps> Przejście! Przejście! Biegnę do tyłu! O nie! Tu jest zadupie, zobaczcie. Ja spierdzielam w prawo. Oj! O! Już biegłem, biegłem i byłem w innym kraju. Teraz jestem, <clears throat> zobaczcie, w Niemcach. Patrzcie, jak wygląda w Niemcach. Tak wygląda w Niemcach. Jestem w Niemczech. Nie, żartuję, nadal jestem w Polsce. Zobaczcie, to za kamień. Ja. Ja. O nie. No widzowie, ja się z wami żegnam, bo mam dosyć tego. Pa! Myślę, że ucieknę. Pa! Dobra. Pa, widzowie, narka. Nie wiem, czy się jeszcze kiedyś spotkamy. Pa! Kocham was. Dobra, nara, pa!